Mamusiu, jak tu ładnie. Mamusiu, jak tu pięknie. Dlaczego trzymałaś mnie w tej mrocznej celi tak długo? Dlaczego siedziałem tam tylko sam? Ani z kim pogadać, ani z kim się pobawić. To to jest bezprawie, żeby dziecko trzymać tak długo bez wyroku. czterdzieści osiem to jeszcze rozumiem, ale tak długo? Waliłem rączkami, kopałem nóżkami i znikąd pomocy. Dopiero po dziewięciu miesiącach na wolność. Mamusiu, jak tu ładnie. Mamusiu, jak tu pięknie. To jest ciekawostka przyrodnicza. Ja mam ochotę na bebiko, a co dostaję? To, co mama chce. Już trzeci dzień, jak dostałem pseudonim partyzancki Zygota, mama zaserwowała mi pół litra i śledzia. I ja po paru miesiącach takiej kuracji mam wątrobę do wymiany. A dopiero jutro dostaję książeczkę zdrowia. No to jest niesamowite, żeby dziecko było przywiązane do matki jak pies na smyczy do właściciela. Zresztą pies ma teraz lepiej, bo teraz robią taką smyczkę rozciąganą. I można sobie pozwolić na więcej luzu, chociażby na spacer na uwięzi. A dokąd ja miałem pójść? Wkoło woda, ja bez łódeczki. Jak ten Robinson Crusoe z gołymi piętaszkami. Mamusiu, jak tu ładnie. Mamusiu, jak tu pięknie. A na wczasy z mamą to pojechaliśmy do Międzyzdrojów. Słońce świeciło niemiłosiernie, a ja byłem bez okularów słonecznych i bez tego kremu U V dwadzieścia osiem. A mama chodziła na plażę dla tych, co się nudzą. A nudziarstwo łaziło na golasa. A ja byłem taki podniecony, takie ekstra laski łaziły po plaży, że sobie obiecałem, że jak wyjdę z tego mamra, to choćby na czworakach, ale pójdę do salonu masażu i zamówię sobie taki najlepszy, ze wszystkimi bajerami.
A to jest przecież głupota, żeby dziecko uczestniczyło w tych igraszkach miłosnych. Jak mama się chce pokochać z jakimś facetem, że o tatusiu nie wspomnę, to powinna dziecko zostawić w przechowalni, a nie zabierać ze sobą. No przecież to jest, no to, to, to dziwię się mamie, bo chodzi do kościoła, a sam słyszałem, jak ksiądz mówił, a on najlepiej wie, że człowiek jest człowiekiem i to od momentu zapłodnienia. Ale żeby się ktoś z takim człowiekiem liczył, nie ma takiego małego rzecznika praw obywatelskich. A jak rozgadaliśmy się z kolegami na porodówce, to jeden mówił, że był przenoszony. Ciekawe dokąd. A drugi to przegryzł pępowinę ze złości, bo mówił, że był zrobiony bez miłości. W probówce. A trzeci się chwalił, że już po siedmiu miesiącach wyszedł na wolność. No i gdzie jest sprawiedliwość? No chyba że była amnestia. A w ogóle jak ja siedziałem, to były wybory i mnie nie było na liście. To jest złamanie praw człowieka w zarodku. Ja coś z tym muszę zrobić, tylko jeszcze nie wiem co. No albo się oflaguję, albo zdejmę pampersa i wszystko oprotestuję, albo kupię sobie małego anestezjologa i sam się uśpię. Albo pójdę gdzieś w długą, tylko jeszcze nie wiem dokąd, bo podsłuchałem rozmowę w sąsiedniej celi. Owsik synek pytał owsika tatusia. Tatusiu, nigdy na ten temat nie rozmawialiśmy i chciałem ciebie zapytać, co ty na to? Niedawno wyskoczyłem na rekonesans. Patrzę, zielona łąka, na niej pszczółki, motylki, złote słonko świeci na błękitnym niebie. A dlaczego my, owsiki, musimy żyć w takim ohydnym państwie? A tatuś na to, zamknij mordę, synu, to jest twoja ojczyzna. No i co pan na to, pułkowniku Kukliński? <laughs> Urodziłem się w ustroju pięknym i jedynie słusznym, w którym trzeba być posłusznym. Nie wiem czemu, gdy go nie ma, śpiewam pieśń urodzinową na nutę nie całkiem nową.
Wątroba, wątroba, wątroba moja, nie jesteś już młoda, pięćdziesiąt masz lat. I ciebie mi szkoda, bo płuc to mi żal, a serce w rozterce, znów idę na bal. Wątroba, wątroba, wątroba moja, ten wieczór dziś tobie poświęca twój kat. I wierz mi, kochana, że jesteś jedyna, tak czule to tylko swą matkę wspominam. Wątroba, wątroba, wątroba moja. W domu było nas czworo. Miałem siostrę, ojca, matkę. Do szkoły chodziłem w kratkę. Bardzo chciałem mieć brata, a starzy inne plany mieli. Brat był w Moskwie, tak jak chcieli. Chcieli jeszcze dużo więcej ci panowie sekretarze, co czerwone mieli twarze, żebym był dla brata bratem, żebym kochał swego brata i ogólnie sratatata. A gdy byłem już aktorem, to nakaz taki wydali, żeby ludzie się nie śmiali. No więc ja dzisiaj jak idiota śpiewam pieśń urodzinową na nutę niecałkiem nową. A potem przyszły czasy nowe, co jej dzieci pamiętają, bo te czasy już osiem lat mają. Solidarnie się zrobiło i nadzieja była w nas, że paranoja pójdzie w las. Rozpisano nawet konkurs na piosenkę całkiem nową. A z kim tu iść tą wolną drogą? Że nagrodą była władza, więc się wszyscy pokłócili, ideały porzucili. Znów wróciła paranoja. Ja, nie, ja chcę być znów przy korycie. Każdy o tym marzy skrycie. Więc nie dziwcie się, kochani, że śpiewam pieśń urodzinową na nutę niecałkiem nową. Czas już kończyć urodziny, bo wątroba nie wytrzyma. Nie pomoże rada Tyma, nie pomoże sam mistrz Bralczyk, by rozwiązać rebus Lecha. Żeby wygrać, trzeba mieć pecha. Ja bym przegrał, gdybym wygrał. A co to znaczy dla Stalina? Co to znaczy dla Lenina? Co to znaczyć ma dla Polski, że śpiewam pieśń urodzinową na nutę niecałkiem nową? Wątroba, wątroba, wątroba moja, nie jesteś już młoda, pięćdziesiąt masz lat i ciebie mi szkoda, bo płuc to mi żal, a serce w rozterce, znów idę na bal. Wątroba, wątroba, wątroba moja, ten wieczór dziś tobie poświęca twój kat. I wierz mi, kochana, że jesteś jedyna, tak czule, to tylko swą matkę wspominam. Wątroba, wątroba, wątroba moja.